To była maksymalna prędkość, jaką uzyskałem na tej hulajnodze. Ja naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Tak to trzyma się. Siemaneczko, tu Simon. Spójrzcie sobie na te cztery hulajnogi, które tutaj stoją. KuKirin G dwa, model dwa tysiące dwudziesty piąty, KuKirin A jeden, Ausom L dwa i Ausom L jeden, który jest bohaterem tego odcinka. I uwaga, od razu z grubej rury. Ausom L jeden bije wszystkie trzy pozostałe na łeb. A co ty w ogóle bredzisz, Simon? Zapytacie. I bardzo dobrze. Ponieważ to, co powiedziałem, poparte jest testami, do których obejrzenia teraz serdecznie zapraszam. A na początek oczywiście speed test. No i zgodnie z nową tradycją najpierw sprawdzamy przekłamanie licznika. Mogę Wam zdradzić, że mam jeszcze w planach wprowadzenie dwóch nowych testów, y, hulajnóg elektrycznych. I jeśli to się uda, no to będzie naprawdę grubo, natomiast sprawa jest dosyć skomplikowana, więc nie wiem, czy wyjdzie. Dobra, czas nieco zwolnić, ponieważ już na liczniku jest dziewięćset metrów, natomiast prawdziwe dziewięćset metrów jeszcze kawałek przede mną, ale znając przekłamania liczników w Ausomach, to może być niebawem. Także wszystkiego się można spodziewać. Uwaga, czekamy na kilometr. I jakie będzie przekłamanie? No jestem mega, mega ciekaw. Uwaga, jest! Jest kilometr, dokładnie w tym miejscu. To co? Magiczne kółeczko i sprawdzamy. Mamy wyzerowany licznik i uwaga, jedziemy. Brakujące ogniwo. A widzę, że chyba raczej standardowo będzie. Tutaj, gdzie ta biała linia jest dziewięćset metrów, także widzę, że już to będzie sto dwadzieścia trzy mniej więcej. I zbliżamy się do końca. Uwaga. Raz, dwa, trzy. sto dwadzieścia trzy metry przekłamania na kilometrze, co nam daje współczynnik osiemset siedemdziesiąt siedem. Także wszystko mnożymy przez zero, osiem, siedem, siedem. Odcinek testowy przygotowany, linia startu jest, także lecimy z tym. Tryb race, bateria naładowana na fulla i uwaga, trzy, dwa, jeden i poszła! dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, ładnie idzie, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy, cztery, pięć, pięćdziesiąt sześć, ja pierdzielę, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, nie wierzę, nie wierzę, pięćdziesiąt dziewięć na godzinę. Ja. Słuchajcie, pięćdziesiąt dziewięć na godzinę to była maksymalna prędkość, jaką uzyskałem na tej hulajnodze. Jestem w szoku. Musimy teraz to sprawdzić, ile nam wychodzi po odliczeniu przekłamania licznika.
Ja pierdzielę, pięćdziesiąt dziewięć na godzinę na liczniku. No tego to się nie spodziewałem. Od razu to przeliczmy. pięćdziesiąt dziewięć razy zero osiem siedem siedem to maksymalna prędkość pięćdziesiąt jeden i siedem na godzinę, słuchajcie. No, w tym momencie ta hulajnoga zdeklasowała G dwa, L dwa, A jeden i chyba wiele innych. <laughs> Ja naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Absolutnie nie spodziewałem się tego po tej niepozornej hulajnodze. Wiedziałem, że jest niezła, ponieważ moje pierwsze jazdy jeszcze poza kamerą dawały mi troszeczkę do zrozumienia, że kurde, nieźle sobie radzi, ale nie sądziłem, że aż tak. Jeszcze tradycyjnie muszę sprawdzić, jak wygląda hamowanie przy takiej większej prędkości. Nie wiem dokładnie przy jakiej. Postaram się rozpędzić ile się da. I uwaga, moja linia. Wow. No, zaśmierdziało aż oponą zdartą, spaloną. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć metrów. dziesięć metrów, ale no ta prędkość też była troszeczkę większa niż y, chyba ostatnio w A jeden i, i w sumie w L dwa, także można powiedzieć, że hamulce na poziomie takim standardowym jak większość hulajnóg, także tutaj nie ma jakiejś niedoróbki. No i co wy na to, że L jeden jest szybsza od królowej V-Maxa, czyli G dwa i w ogóle od pozostałych trzech hulajnóg? Ja przyjąłem to z naprawdę małym niedowierzaniem, ale no to jest fakt, tak pokazał test. I mało tego, że jest szybsza od pozostałych trzech hulajnóg, to zobaczcie sobie jeszcze, jaki ona ma zasięg. Zapraszam na mój wczorajszy test zasięgu. Ciekawe, czy L jeden będzie miała taki sam zasięg jak L dwa. Zaraz to wszystko sobie sprawdzimy, tylko najpierw P siedemnaście szybko, czyli tempomat trzeba uaktywnić. No i w zasadzie tyle. I już sobie lecimy na tempomacie, dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć na godzinę. Piękna pogoda, jest idealnie. Tradycyjnie odcinek testowy zawieszeń i mam takie dziwne wrażenie, nie wiem skąd, że ta hulajnoga jest bardziej sprężysta, czyli tutaj być może są troszeczkę inne sprężynki, nie wiem, będę musiał to jeszcze zweryfikować, że jest naprawdę bardzo sprężysta, mięciutka. Pogoda trafiła się naprawdę doskonała, są idealne warunki. Jedyne co słyszę to delikatny, ale to naprawdę delikatny szum opon. Jest na tyle uspokajający, że w połączeniu z tą prędkością spoko można się zdrzemnąć.
I uwaga, mamy przejechane dziesięć kilometrów, wszystkie kreski stanu baterii są, napięcie pięćdziesiąt jeden i siedem dziesiątych wolta. Nie wiem, czy Wam kiedyś wspominałem w którymś filmie, czy nie, ale z reguły testy zasięgu, które robię na moim kanale, staram się robić dokładnie zawsze po tej samej trasie, zawsze jadę tą samą trasą. No w dziewięćdziesięciu procentach przypadków moich testów tak było, dzisiaj jest również tak samo. I mam takie wrażenie, nie wiem dlaczego, że ta hulajnoga będzie miała chyba ciutkę lepszy zasięg niż L dwa. Tak mi się coś wydaje, zobaczymy. dwadzieścia kilometrów przejechane, jedna kreska stanu baterii mniej, napięcie czterdzieści dziewięć i siedem dziesiątych wolta. trzydziesty kilometr za mną, nadal tylko jednej kreski brakuje, napięcie czterdzieści osiem i dwie dziesiąte wolta. No i wskoczył właśnie czterdziesty kilometr, dwóch kresek brakuje, zostały trzy, napięcie czterdzieści sześć i siedem dziesiątych wolta. No ładnie, zaczęła mrugać rezerwa, dwie kreski, mam czterdziesty ósmy kilometr, czterdzieści osiem i pół dokładnie, a do domu jeszcze jakieś sześć, także kurde, znowu źle wyliczyłem. No i cóż, melduję pięćdziesiąty kilometr, dwie kreski rezerwy mrugają, napięcie czterdzieści sześć woltów. W tym momencie jest pięćdziesiąty pierwszy kilometr, czyli tyle, ile pokazywała L dwa maksymalnie. Tak jak się spodziewałem, w L jeden jest troszeczkę lepszy zasięg i być może nawet dojadę do domu, także jest dobrze, jest lepiej. No słuchajcie, ja po prostu nie wierzę w to, co widzę na liczniku. Jest sześćdziesiąty kilometr, cały czas jadę na tempomacie dwadzieścia pięć na godzinę, teraz w sporcie mniej więcej od trzydziestego kilometra. Napięcie czterdzieści cztery i jedna dziesiątych wolta. I najciekawsze w tym jest to, że nadal mrugają cały czas dwie kreski rezerwy. No, jest zaskoczenie, musicie przyznać, co? Zaczęła właśnie mrugać ostatnia kreska rezerwy, jest sześćdziesiąty drugi kilometr, także i tak jest zarąbiście. Słuchajcie, w tym momencie hulajnoga troszeczkę już zaczyna zwalniać, widzę. Jest pusta bateria, także to już jest koniec. Nie będę jej wysysał tak totalnie do końca, tym bardziej, że mamy trzydzieści dziewięć i dziewięć dziesiątych wolta. Trochę szkoda, ale zatrzymajmy się i zobaczmy, jaki jest wynik na liczniku.
<sighs> Nie wierzę. Ej, zobaczcie sami. Na liczniku mamy sześćdziesiąt siedem kilometrów przejechane na Ausomie L jeden. No ja po prostu, no nie wierzę. No nie wierzę. Co prawda czułem, że ten wynik będzie lepszy niż w L dwa, ale nie spodziewałem się, że aż tyle. No ale dobra, teraz przeliczmy to względem współczynnika przekłamania licznika. Czyli sześćdziesiąt siedem kilometrów, sześćdziesiąt siedem razy kropka osiem siedem siedem. Prawdziwy zasięg L jeden wynosi dokładnie pięćdziesiąt osiem i siedem dziesiątych kilometra, prawie pięćdziesiąt dziewięć kilometrów, co według mnie i tak jest rekordowym wynikiem, biorąc pod uwagę, że nie wiem, G dwa przejedzie czterdzieści pięć, G dwa Pro przejedzie czterdzieści sześć kilometrów i tak dalej. Całą tabelę z tymi wynikami oczywiście zamieszczam w linku w opisie filmu, także możecie sobie kliknąć i zobaczyć, jakie wyniki miała poszczególna hulajnoga. Natomiast no tutaj no jestem troszkę, bym powiedział, w szoku. Naprawdę. I tutaj właśnie tkwi cała ta różnica między L dwa a L jeden. Zasięg. Szczerze powiedziawszy, jestem naprawdę pełen podziwu. Jak oni to zrobili, że ona ma taki V max, jak oni zrobili, że ona ma taki zasięg, nie wiem. Wiem tylko tyle, że ta hulajnoga pochodzi ze sklepu geekbuying kropka p l, kosztuje poniżej dwóch tysięcy złotych z kodem rabatowym Simon sześć, także polecam. Zacznijmy może od tego, że wiele osób, w tym również ja, zastanawiało się, po co Ausom wypuścił L jeden. Model, który w zasadzie parametrami technicznymi niczym nie różni się od L dwa, a jednak trochę się różni. Szczerze mówiąc, po tych testach już chyba wiem, po co ją wypuścili. Ano po to, żeby L jeden była najlepszą hulajnogą w tym segmencie cenowym. Jednak wróćmy może do różnic między L dwa a L jeden. Co prawda nagrałem już shorta i TikToka na ten temat. Niektóre osoby podnoszą tutaj najważniejszą rzecz, a mianowicie to, że na stronie Geekbuying jest napisane, że L jeden jest wyposażona w ogniwa E W E i że to są super w ogóle ogniwa. Dowiedziałem się bezpośrednio w Ausom, że tak naprawdę wszystkie Ausomy są wyposażone dokładnie w te same ogniwa, po prostu na Geekbuyingu przy okazji L jeden wspomnieli o tym, a przy reszcie hulajnóg nie. I tak zasadniczo różnic pomiędzy L jeden a L dwa jest dosłownie kilka. Przede wszystkim L jeden jest o jeden kilogram lżejsza od L dwa. A dokładnie jest to dwadzieścia osiem i dwie dziesiąte kilograma, czyli poniżej magicznych trzydziestu kilogramów, a to jest dosyć istotne. W obu hulajnogach te same baterie, piętnaście przecinek sześć amperogodziny, czterdzieści osiem voltów, Zarówno w L jeden, jak i w L dwa są dokładnie te same silniki osiemset watowe. Konstrukcyjnie nieco różnią się od siebie, L jeden i L dwa mają troszeczkę inne deki. Łączniki deku ze sztycą są troszeczkę inne i co się rzuca w oczy, żółte plastikowe dodatki w L jeden, co czyni ją bardziej rozpoznawalną. Moim zdaniem najistotniejszą zmianą tutaj jest wahacz, mianowicie tutaj zrobiony jest z płaskownika, który jest wzmocniony od wewnątrz konstrukcyjnie, natomiast w L dwa akurat to są odlewy aluminiowe, dosyć masywne. Co jest lepsze, co jest gorsze, szczerze powiedziawszy, nie wiem, ale wydaje mi się, że jednak odlew aluminiowy no, jest raczej bardziej niezniszczalny niż stal, która przy odpowiednim uderzeniu o krawężnik no, mogłaby się troszeczkę wygiąć. W L jeden zmieniła się opona, teraz ma bardziej agresywny terenowy bieżnik w porównaniu do L dwa, która ma też terenowy, ale taki bardziej uniwersalny. I w dalszym ciągu obie opony to bezdętkowe dziesięciocalówki. W obu hulajnogach dokładnie te same hamulce tarczowe zaciągane linką. Obie hulajnogi mają zawieszenie regulowane na miękkich, wygodnych sprężynach, chociaż mam wrażenie, że te sprężyny w L jeden są troszkę inne. Patrząc od frontu na pewno rzuca się w oczy to, że obie hulajnogi mają zupełnie inne przednie błotniki. L jeden ma dosyć wysoko zamontowany błotnik, rodem przypominający błotnik z motocykla crossowego. No a błotnik w L dwa to już widzieliście, jest zamontowany standardowo, natomiast wbudowaną ma lampkę. Za to L jeden lampkę zamontowaną ma na sztycy i jest, hmm, jakby to powiedzieć, dużo bardziej mocniejsza. I prawdę mówiąc, jednak wolę takie rozwiązanie. Kolejna drobna różnica to kierunkowskazy. Zamiast zamontowane w deku, tak jak w L dwa, tutaj mamy zamontowane dosłownie na wahaczu. Czy to robi jakąś różnicę? Hmm. Jeśli chodzi o ładowanie, no to wiadomo, L dwa, jeśli dokupicie sobie drugą ładowarkę, naładujecie po prostu szybciej. W L jeden jest tylko jeden port ładowania, ale szczerze powiedziawszy, to absolutnie wystarcza. No i wiadomo, cena też robi różnicę. Póki co L jeden jest o czterysta złotych tańsza, ale jak długo? W sumie nie wiem. Cała góra w obu hulajnogach, czyli sztyce, kierownice i cały osprzęt wraz z licznikiem pozostają bez zmian. Czyli w obu modelach mamy regulację wysokości kierownicy, co jest bardzo istotnym elementem. Tu żółty kurek z zabezpieczeniem do składania, tutaj też żółty kurek z zabezpieczeniem do składania. Haczyk, haczyk, konsolka z zaślepką, konsolka z zaślepką, manetka gazu, manetka gazu. Dobra, wjadę do cienia, ponieważ nadal w tej hulajnodze, tak samo jak w tamtej, mamy ten sam słabo świecący licznik aktywowany dwoma tagami N F C plus jedną dodatkową taką większą kartą N F C. No i właśnie ten słabo świecący licznik według mnie to jest minus, o którym wspominałem zresztą w fabryce AUSOM.
Może to zmienię, może nie, nie wiem, nieważne. W tym odcinku akurat pokazuję, jakie są różnice między L dwa a L jeden, natomiast póki co nie ruszałem pozostałych hulajnóg z tego segmentu, czyli A jeden i G dwa. Być może nagram na ten temat specjalny odcinek, zobaczymy. Jeśli wziąć pod uwagę fakt, że mamy tutaj oponę o bardzo agresywnym bieżniku terenowym, to i tak to niczego nie zmieni, ponieważ napęd na jedno koło to jest napęd na jedno koło i nieważne jaka byłaby moc, ta hulajnoga owszem poradzi sobie po takiej drodze i tak dalej, natomiast w momencie, gdy wjedziecie tylko w coś miększego typu trochę piachu albo po prostu jakaś miękka, grząska ziemia, to no nie ma szans. Taka hulajnoga po prostu, jakby nie patrzeć, zatrzyma się. Dokładnie tak jak w tym momencie. W zasadzie to zaryłem, także nie ma szans. Jest naprawdę sympatycznie, ale umówmy się, to nigdy nie będzie hulajnoga terenowa, bez względu jakie opony tutaj by nam założyli. Tak to trzyma się. Wow. Nie może być tak, żebym nie zaliczył mojego ulubionego pump tracku. Jeśli chodzi o manewrowanie po mieście, po parku i tak dalej, nie ma tutaj absolutnie żadnego problemu. Myślę, że ta hulajnoga jest po prostu do tego wręcz stworzona. Póki co mogę powiedzieć tylko tyle. Nie spodziewałem się po tej hulajnodze takich osiągów. W tym momencie L jeden jest to najlepszy możliwy zakup, biorąc pod uwagę komfort i jej osiągi. Serio, nie widzę nic lepszego. Na pewno jest to bardzo wygodna hulajnoga, którą można pokonać wygodnie spory dystans. Ze względu na wagę i kompaktowość czyni ją naprawdę dobrym wyborem dla osób szukających w miarę lekkiego sprzętu z dużym zasięgiem, na przykład do miasta. No i kto by się spodziewał, że taka niepozorna L jeden tak namiesza w mojej tablicy z wynikami, którą znajdziecie w linku w opisie filmu. Tam są zawsze aktualne dane, jeśli chodzi o parametry i wszystkie osiągi hulajnóg, które testuję. I w tym miejscu od razu mogę Was zaprosić na moją grupę facebookową poświęconą właśnie hulajnogom Ausom. Grupa nazywa się Ausom Hulajnogi z geekbuying kropka p l. Link również znajdziecie w opisie filmu. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co Wy na ten temat myślicie. Jestem ciekaw Waszych opinii. No i tyle w sumie. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!